Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie dzisiaj w odcinku, w którym przejedziemy się, uwaga, pierwszy raz samochodem w Fortnite. Tak, samochody już są, nagrywam ten odcinek od razu po aktualizacji, także klikamy solóweczkę i gramy i widzimy się już w Battlebusie. Zabrakło nam busów bojowych, a dobra, no to my się widzimy, jak już dołączę do solówki. Także co, widzowie, ja jeszcze przed tutaj busem chciałem wam powiedzieć, że do gry też zostały dodane Flopper Fire, Flopper Hop Rock, Flopper Jellyfish, Flopper Mechanic, Flopper Shield i Flopper Thermal. Także nowe rybki najprawdopodobniej są tylko modele, ale no zostały dodane do plików. Także co, my już sobie lecimy w busiku. Myślę, że sobie polecimy tutaj, bo widziałem u innych na live'ach, że to są auta, także co, pierwsza próba autem, także co, lecimy i widzimy się w sumie, no jak już dolecimy. Także już prawie jesteśmy i kolejnymi zmianami, które też zostały dodane w aktualizacji, to uwaga, błąd z lotnią, gdzie lotnia się bugowała i glider po prostu wolno leciał. Epic Games podobno to naprawiło. Tak samo jak z dwoma wyzwaniami, czyli od 10 sekund od wylądowania z Hydro 16 dodać damage też to naprawili. Tak samo jak naprawili questa, żeby nie można było robić na duo i na składach. Także co, pierwszy raz taksówką i lecimy, co? No nie wierzę, że chłop mnie zabije, no. No nie wierzę, że chłop mnie zabija, no serio. Dobrze, tak więc w pierwszej gierce zginęliśmy, ale to nic. W kolejnej może się uda. No widać, że chyba od razu trzeba iść na broń i po prostu jak ktoś leci, to trzeba go killnąć, bo <coughs> no widzicie, co się dzieje. Dobrze, także znów polecimy sobie na tą miejscówkę. No ja tej miejscówki nie odpuszczę, po prostu lecę tam i chcę wsiąść do samochodu pierwszy raz, bo jeszcze nie wsiadłem do tego samochodu, także no mam nadzieję, że się w końcu uda. Także dobra, jesteśmy już na tej miejscóweczce. Mamy flotgany i mamy pistolet, także mamy już coś, żeby tutaj no nie zginąć. No i mamy SMG, to myślę, że starczy. I co? I lecimy autkiem. Kurczę, nie, ej, pokrzam wam powiem. Jeśli chodzi, to najgorsze chyba w tych autach jest to, że jest paliwo słabe. O kurde, mam ziomka, co też jeździ jakimś autem. Dobra, uciekamy od niego. Dobra. Tak go, wiecie, zrobiłem taktycznie, żeby nie przeszkadzał, ale mamy ciężarówkę. Po czym mam ciężarówkę, widzowie? Jocie chwyca. Czekajcie, weźmy tylko ekspika i pompeczkę. I lecimy gdzieś ciężarówką. Ej, ale tam lecą normalne te.
Ale PogChamp, ty, patrzcie, tak się tankuje, także no tutaj trochę rzeczy się możecie dowiedzieć, tak się generalnie tankuje, czyli jak są jakieś wolne kanistry, to po prostu podchodzicie z kanistrem i ładujecie. Po prostu klikacie na lewy i ładujecie w niego, normalnie go, dajecie mu paliwo. Nie musicie do jakiegoś baka ani do czego, tylko dajecie tutaj. Także myślę, że to PogChamp jest, ty, naprawdę fajne, fajnie, fajnie zrobione. Weźmiemy, myślę, że jednego baka za snajperkę. Jedziemy dalej zobaczyć, jakie to są rzeczy w sumie, bo mnie to ciekawi. Patrzcie, jak to zasuwa. Jocie chwyca, jakie to jest fajne. Wow! Ale nie no, powiem wam szczerze. Tak szczerze fajnie. To jest chyba gdzieś blokada? Ej, czemu w to nie można wsiąść? To jest jakieś dobre autko, to jest jakieś takie porządne. Dostał 49. Nie no, chłop nam zniszczył auto, no. Nie no, chłop co tryharduje. Serio są auto Fortnite i chłop tryharduje? <laughs> Siema gościu, ty z gościem jestem w aucie, co jest? Z gościem jestem w aucie, siema gostek. No nie, przejechał mnie! Wysiadłem, <laughs> przejechał. Dobra, to widzimy się jeszcze w kolejnej, chyba ostatniej gierce. A, taka jeszcze jedna rzecz, widzowie, się dowiedziałem, że w ogóle gram duo. Gram solo na duo, ale według mnie to się nic nie stało, dlatego tych dwóch typów się tak jakby nie biło, bo ja ich później respektowałem i mówię, czemu oni się teamują, a oni... Ja gram duo, także ostatni raz idziemy na auta, zobaczyć ostatecznie, jak to wszystko fajnie, spoczko wygląda i widzimy się później jeszcze w sklepie, bo jest nowy sklepik i widzimy się w nowych skinkach, także co, widzowie, ja myślę, że PogChamp i zaraz się widzimy. No nasza miejscówka jest tak naprawdę na początku busa, także co, lecimy i naprawdę jestem bardzo nahypowany, bo te samochody są spoko, tylko nie wiem, czy one są na competitive, czyli na arenkach, także też mnie to bardzo ciekawi, ale z tego co wiem, najlepszym autem do wjechania w ludzi to jest właśnie ciezaruwa i to naprawdę ma dobry damage, ale jeśli chodzi o najszybsze, to to jest takie auto niebieskie z dwoma czerwonymi paskami. Tak szczerze, jak już tutaj troszeczkę pograłem, bo to jest już chyba trzecia gierka tak w ogóle, no to chyba to jest właśnie najlepsze. Co mnie przejechał prawie? Co jest? O, mi 50 HP takim czymś mi dał, co jest? Chłop we mnie taksówą wjeżdża i mi daje tyle damage'a. I o nie wiem. Dobra, piję potki i wjeżdżam w jakieś auto. No ja myślę, że ciężarówka to jest jeden z lepszych pojazdów aktualnie. I to bardzo szybkie sportowe auto, tylko ono jest gdzieś... Ono... Właśnie tutaj jest. Tu jest to sportowe auto, które jest praktycznie najlepszym do tej pory. Także lecimy z tematem, o goście, whisplash, to jest najlepszy samochód jak na razie. Najwięcej jeździ, jest najszybszy i najlepszy.
Lecimy normalnie, widzowie. O kurde. Jakieś wyścigi Fortnite, co? Myślę, że byśmy mogli zrobić wyścigi Fortnite. Ło gościu, jakie drifty, co ja robię tym Whiplashem? To jeszcze ma turbo. A, tylko paliwa więcej schodzi. To idziemy po paliwo, bo będzie z paliwo. Dobra, dawaj, dawaj, lecimy z tym. Tylko widzę, że kurde na offroadzie właśnie na ziemi to tak słabo to jeździ, ale na drogach? Na drogach to zarąbiście jeździ. Wystarczy nawet z takiej odległości to tankować, także to nie jest nic takiego. Można szybko wlewać. Nie wiem, czy jest jakiś sposób na szybsze dolewanie paliwa, ale myślę, że to jest jedno z takich najszybszych i najlepszych, także... Nie, 90 to jest praktycznie max, także 90 to jest maksymalna, jeśli chodzi o Whiplasha. No nie, no to jest zdecydowanie najlepszy pojazd jak na razie do tej pory, którym jeździłem. Myślę, że nie ma po prostu lepszego pojazdu. Obrot! Chłopowi co dałem, wjechałem w niego, co jest w ogóle? Pozdro, ty. Nie no, te auta to są kozak, naprawdę. Myślę, że jakiś wyścigi Fortnite, jakiś odcineczek na kanale wleci. Jak najbardziej. Myślę, że na spokojnie taki odcinek może wlecieć. Dlatego też jest dużo dróg i macie, wiecie, te stacje paliw i gdzie jest mniej więcej paliwo. Więc to jest w ogóle fajnie. No i po to dodawali te drogi i osuszali mapę, bo tak to by było bez sensu, nie? Gostek, mojego Whiplasha nie rozwalisz. Oj, nie, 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 nie. Oj, byczku! No za to, co zrobiłeś. Co to jest? O! Napełniać kanister można! Ale pokczam to jest, ej, widzowie! Ej, nie, no naprawdę. Chyba ode mnie się dużo rzeczy teraz dowiedzieliście, naprawdę. Jeśli chodzi o newsy jakieś, jeśli chodzi o to, to tak. Możecie ładować paliwo w stacjach. Kanister musicie sobie znaleźć. No i w sumie tyle z takich rzeczy. No i jest dużo fajnych autek, którymi możecie jeździć. Sia, Gostek, co tam u ciebie? Jak tam bryka, ścigamy się? Dobra, już są wyścigi Fortnite. Pierwszy jestem, pozdro. Ale mnie goni. Goni wariat. Po offroadzie lecimy, dobra, no to po offroadzie, to teraz kurde po wodzie. Dawaj ryba, lecimy z tematem. A jak mnie... Ty patrz, jak mi siedzi na dupie, co jest, ziomek? Gościu. No auto mi popsuł. Nie no, widzowie.
On mi popsuł auto. Działa ten bóg? Ty już nie działa. Dobra, mamy go. Jeszcze kolejny zawodnik. Chłopco miał kanistrów! Chłopco miał kanistrów i amunicji, także nie działa bóg. I też właśnie naprawili to, że jeśli wyrzucicie broń i podniesiecie, to już się nie przeładowywuje, także musicie wszystko samemu. A co to za auto? Oj, gosteczku! Gosteczku! W ogóle gram duo, kolejny raz powiem i właśnie tutaj chyba jest radio, to lecimy normalnie. W ogóle, nie wiem, radio dodali, to też jest bardzo dobry pomysł, tak szczerze. O, lama w ogóle, widzowie, lama. Otwieramy ją. Opening lamy na odcinku, PogChamp. Dobra, wyleczymy się, widzowie, i zaraz się widzimy, jak gdzieś polecimy. No także śmigamy dalej autkiem, nie wiem, gdzie tak w sumie dojedziemy. Wiem, że to będzie długi odcinek, pewnie będzie trwał długo, ale ja go pewnie skrócę jeszcze, także się nie macie o co martwić. No i patrzcie, no i to są auto Fortnite. PogChamp. Dobra, ale nie wiem, gdzie się zacząłem topić, czy dostałem od gościa, ale da się to auto uratować? Da się uratować. Mało paliwa, dobra, musimy zatankować. Mamy auga, no to fajnie, fajnie. Weźmy sobie rakietnicę i sobie postrzelajmy. To jest ziomek. A czemu stał tak w miejscu? Dobra, autem do niego podjechałem. Tam jest jego teammate'ik. No leżą. Co jest w ogóle? Aha. 6 osób zostało, widzowie. W tym ja. Dobra, wysiadamy, nowe autko, lecimy. Lecimy w sumie sobie zatankować, bo musimy mieć kanister i mamy to autko. Czy ja o nim mogę je... Mogę, dobra, to lecimy tym autkiem. Ej, tu lucik w ogóle mamy. O kurde, chłop whiplashem chce się we mnie wbombić. Jest już cracked. Jest biało. Leży. Dobra, dostał. No i leży. Ja cię chwycę, widzowie, to się dzieje w ogóle na tym odcinku, ja nie wiem. Zostały nam 3 osoby w ogóle. W ogóle też nie łowiłem rybek, ale też wiem, że są nowe rybki, ale czy one już są w grze, czy nie, to jeszcze nie wiem. To jest w ogóle, patrz, ile to jest kanistrów, patrz, ile to jest tego wszystkiego, naprawdę. Coraz mi się teraz bardziej podoba. Idziemy w sumie po ciężarówkę, co? Zostały nam dwie osoby, także zostałem na dwie osóbki. Pytanie, czy to jest team, czy to jest 1 na 1 na 1, bo jeśli to jest 1 na 1 na 1, to bardzo fajnie, bo może i bym to jeszcze wygrał. Czyli dosyć, żebym wam pokazał autka, to jeszcze winek na odcinku, fajnie by było. No nie wiem, czy się uda.
Myślę, że ciężarówka... Czy tu był ziomek, który coś rozwalał w domku? Znaczy no w sumie mi by się bardzo podobał, nie wiem jak wam widzowie, bo jak dla mnie to jest pokczam odcinek już. Nawet jeśli to przegrałem. To jest chłop z grapplerem, dobra, czyli mamy jednego chłopa grapplerowca. Pytanie, czy on ma teammate'a. Okej, tutaj gdzieś jest. Tam gdzieś ucieka. Plecy i prawą stronę może sobie zabuduję. Dobra, leży ziomeczek. Idziemy po grappler. Już paliwo nam się nie przyda, widzowie, także chyba się nie obrazicie, jak sobie wezmę grappler. Tylko pytanie, gdzie jest ostatnia osoba? To jest pytanie za 100 punktów tak naprawdę, bo no jednak nie wiadomo, gdzie ta osoba. Może tego zrzuta bierze akurat. Dostaliśmy 1v1, także ciekawe, ciekawe. Dobra, wiecie co? Chyba trzeba zmienić miejscówkę i trzeba po prostu stąd polecieć, bo generalnie miałem tam high granda, ale no lepiej jest chyba być w zone na high grandzie niż kurczę tak o być na high grandzie, bo jak to nie jest w strefie, to już nie mam pojęcia, gdzie on może być, także może być zupełnie wszędzie, gdzie się nie spodziewam, także no nie wiem, gdzie on jest po prostu. Może się widzimy, jak go zauważę. A generalnie widzowie, troszkę tak myślę, że 10 sekund i już wiemy, gdzie jest gosteczek. O, jeśli on ma snajperkę, to jest przypomnę zawodnikiem, ale dostał 30. Aż się dźwięk zbugował, tak strzelam. Nie, byczku, do zona. Nie, byczku! Dobra, nice widzowie, wygrana na odcinku, także ja dziękuję. No i się widzimy, kurczę, w sklepiku, no i w nowych skinkach. Także kolejną rzeczą po tej aktualizacji to wprowadzenie nowego skinka Kierowca Piaskorekina. Tak ona wygląda, tak wygląda ten skinek. Oczywiście ma te dwa style, można go podarować. Także wprowadzono manekina za 1200 fodolców, tak on się prezentuje. Ten skin już chyba miał wyciek już na początku sezonu, gdzie był wkopany gdzieś w ziemię. Oczywiście łepetyna za 500, też można jako podarunek i próby zderzeniowe za 300, tak to się prezentuje. Także, ale tak to jest to samo, co było w sklepie, co siedzieliśmy do niego i jest z tego odcinek. Także co, my się widzimy w przeciekach i tyle. Dobrze, a więc przechodzimy sobie do nowe skórki, lotnie, kilofy, plecaki i więcej. Także pierwszą rzeczą to jest nowy pakiet Shadow, gdzie ma być właśnie tutaj Bright Bomber Shadowowy, tutaj ten gosteczek Shadowowy i Team Mech Shadowowy, czyli nasz ten potworek. Tu w ogóle ma być jakiś pakiet od tej babeczki, ona też była w przecieku. Z fałdolcami, po 3 style, fajnie, fajnie. Zaktualizowano w ogóle pakiet Batmanika i może wyjść właśnie Batman, także Pani Kot, jeśli ktoś nie miał coś od Pani Kot ani takich rzeczy, to może sobie kupić. Taki skinek, bardzo fajny w ogóle, fajnie wygląda, bardzo śmieszny i w ogóle co to jest, ale no kurczę, fajny dosyć, fajny dosyć. Jonesy będzie jakoś zielona skórka za 800, także też fajnie, bo był z nim trailer. Ten skinek, maska przypominająca Spidermana, ale jest to jakiś skinek, no myślę, że taki średniawy. Pani Pomidorek za 800 też, no myślę, że taka średnia. Ta jest bardzo ładna, ta mi się bardzo podoba, nie wiem czemu, ale jest bardzo fajna, bardzo fajna. To jest Królowa Atlantydy, Queen Atlantis czy coś takiego, czyli Królowa Atlantydy, tak ona wygląda, no nawet spoczko, tylko taki wiecie, to nie jest człowiek, tylko zwierzę, także no. Tutaj jest ziomeczek też, o kurczę, ty, z fajnymi tatuażami, to jakiś podkreślony, no fajny, fajny. O, męska wersja Siony, też bardzo ciekawe, też bardzo fajny skin. Ta babeczka, w ogóle tą babeczkę muszę uzbierać w fałdolce i ją kupić. Jak ona wychodzi, ja ją od razu kupuję. To jest skin, który muszę mieć w szafce, naprawdę. Ja nie będę cały czas grał, to jest jeden z lepszych skinów, który naprawdę widziałem w ostatnim czasie. To jest znowu to samo, to znowu to samo. Ten skinek też jest bardzo ciekawy, bo nie wiem, co to jest za skinek, ale spoko. Tutaj oczywiście znowu ten pakiecik. Tutaj taki kill-off od pani Atlantydy. Tutaj to jest lotnia, to nie są zbieraki, to jest lotnia. Też nawet spoko z takimi meteorytami. Taka zielona, taka średniawa. To jest bardzo fajne, też mi się to podoba. No to już słabe jest, to już widzieliśmy. No i tutaj chyba, o, jest jeszcze Kalia taka fajna, to już było. Jest jeszcze Kalia tutaj, co my kogoś widzimy. I tutaj jakieś plecaki, tutaj jakaś emotka, tu emotka, tu dwie, o, taksi jest emotka. Także chyba z tych przecieków to wszystko. No i co widzowie, ja się już mogę pożegnać. My się widzimy już w kolejnych odcinkach, może w jakimś wyścigu już właśnie, czy coś. Widzimy się w następnych odcinkach, bo byliśmy 1300 subów, dlatego są 3 fajne odcinki będą na kanale. Oprócz tego odcinka będzie jeszcze możliwe, że dzisiaj jeszcze jeden. Także co, my się widzimy już w następnych odcinkach. Możecie zostawić suba z dzwonem, łapeczkę w górę, jakiś fajny komentarzyk za to, że ja od razu dla was to nagrałem. I to by było na tyle. Siema!